Witam Was świątecznie. Powodem, dla którego nagrywam ten filmik, taki trochę niespodziewany filmik, z zupełnie innego miejsca, ponieważ jest to mieszkanie moich rodziców, jest fakt, że jestem szczęśliwy. Mamy 2000 subskrybentów na domowni i bardzo mnie to cieszy, naprawdę, szczerze mnie to bardzo cieszy i mam nadzieję, że każda z tych 2000 osób dzięki domowni spełni swój cel, osiągnie sylwetkę, o jakiej zawsze marzyła. Dzięki, że jesteście ze mną, jak zwykle, bardzo Wam za to dziękuję i razem dążmy do lepszej sylwetki. Ale tak naprawdę jest jeszcze jeden powód, dla którego nagrywam ten filmik. Mianowicie ostatnio bardzo mi chodziło po głowie jedno pytanie, które dostaję od wielu z Was. Jest to pytanie, wydawałoby się różne, ale tak naprawdę mające jeden wspólny mianownik. Mianowicie chodzi w nim o to, że wiele z Was pyta się mnie o poprawienie jakiejś konkretnej grupy mięśniowej. I nie byłoby w tym pytaniu nic dziwnego, gdyby nie to, że pytanie to zadają najczęściej osoby początkujące, osoby w wieku 15 lat, często nawet mniej, dopiero rozpoczynające treningi i zwykle mające na przykład 50 kg przy wzroście 1,70 m, 1,70 m parę, więc osoby naprawdę szczupłe. I moja rada dla Was jest taka, nie myślcie na razie o tym, by poprawić jakąkolwiek grupę mięśniową. Na ogół grupy mięśniowe, które pytacie, to jest oczywiście klatka i biceps, czyli grupy pokazowe, grupy bardzo, bardzo eksponowane, które fajnie wyglądają na plaży, na których fajnie się opina koszulka, ale pamiętajcie o tym, by rozwijać całą sylwetkę i już na początku treningów myśleć o tym, żeby rozwijać harmonijnie sylwetkę, by potem nie było dysproporcji. Nie zapominajcie o nogach, nie zapominajcie o grzbiecie, są to bardzo ważne grupy mięśniowe, które tak naprawdę tworzą dużą część naszej masy mięśniowej. O czym jeszcze pamiętajcie, to o tym, żeby zaczynać treningi spokojnie, po to, żeby nie narażać się na kontuzję, nie starać się od razu brać maksymalnych ciężarów i robić nie wiadomo jakich osiągów. Na początku osoby początkujące, szczególnie bardzo małe, podczas etapu dojrzewania, powinny skupić się raczej na ćwiczeniach ogólnorozwojowych, ćwiczeniach z ciężarem własnego ciała. Są to świetne ćwiczenia, takie jak podciąganie na drążku, jak pompki, jak różnego rodzaju przysiady, jak spięcia brzucha. Są to ćwiczenia, które dadzą wam takie podstawy, dadzą wam takie podwaliny do tego, żeby dalej budować sylwetkę. Pokazałem wam już jeden trening dla początkujących, podczas którego na jednym treningu w ciągu jednego dnia można przetrenować całe ciało. Wkrótce pokażę wam też treningi dla średnio zaawansowanych, które powiedzmy rozkładając na 3 dni poszczególne grupy mięśniowe, pozwolą przetrenować całe ciało w ciągu tygodnia.
I takie jeszcze jedno pytanie, które też bardzo często się powtarza, trochę podobne do tamtego, to jest to, jak spalić tkankę tłuszczową na brzuchu, jak uwidocznić brzuch. I znowu często zadawane przez osoby, które są bardzo szczupłe, no bo mając 1,70 m parę wzrostu i ważąc 50 kg, jest się na ogół osobą szczupłą i ma się mało tkanki tłuszczowej w ogóle. Więc po pierwsze, w tym przypadku tak naprawdę zwykle nie chodzi o spalanie tkanki tłuszczowej, szczególnie tkanki na brzuchu, ponieważ pamiętajcie o tym, że nie ma coś takiego jak miejscowe spalanie tkanki tłuszczowej. Tutaj raczej moim zdaniem chodzi po prostu o to, że osoba przy takich parametrach nie ma widocznych mięśni brzucha, dlatego że nie ma dość dużej masy mięśni prostych i mięśni skośnych brzucha. A więc znowu pamiętajcie o tym, że na początku, w pierwszych okresach, w pierwszych etapach, w pierwszych miesiącach, czy nawet latach treningu najważniejsze jest to, żeby rozwinąć ogólną masę mięśniową, by rozwinąć harmonijnie podstawy tego, żeby potem dalej móc tę sylwetkę budować i rzeźbić. No i tym się właśnie chciałem z wami podzielić. Pamiętajcie o tym, ćwiczcie całe ciało, nie myślcie o tym, że jakaś grupa mięśniowa jest ważniejsza od innych, tak nigdy nie jest. Ćwiczcie wszystkie grupy mięśniowe intensywnie po to, by mieć harmonijną sylwetkę, ponieważ ona nie tylko będzie ładnie wyglądać, ale dzięki niej będziecie sprawniejsi, zdrowsi, po prostu będziecie lepiej czuć w codziennym życiu. A ja teraz wracam do stołu, wracam do mojej rodziny, czego i wam życzę, byście spędzili resztę tych świąt bardzo rodzinnie. No i po nich bierzemy się ostro do roboty, pokażę wam kolejny świetny program treningowy. Na dziś to tyle jeszcze raz. Bądźcie szczęśliwi i do szybkiego!